Cześć, witam was bardzo, bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym poradniku Unity trzy D, czyli czymś, co profesjonalnie nazywa się Game Development in Unity bodajże. To jest nagranie lekko spontaniczne, dlatego że w sumie niepotrzebny mi scenariusz, bo będę wam tłumaczył podstawy całego silnika Unity i tego edytora pięknego. Ale zanim to zrobię, muszę znaleźć na moim telefonie stoper, a to nie jest takie proste. Ok, już mam. No dobra, no to zaczynamy. Chciałem jeszcze zacząć, od, napomknąć, może nie zacząć, tylko napomknąć o tym, że jeśli zdążymy, to zaprezentuję wam jeszcze jak stw-, jak tworzyć scenę z prostych cubów. Nie, nie zabierzemy się jeszcze za teren, bo temu chciałbym poświęcić cały odcinek, jeden oczywiście. Nie wiem, czy to będzie następny, czy następny, następny. W każdym razie na sto procent w którymś odcinku będzie omówienie terenu, tak więc ja osobiście wolę pracować na cubach, tak więc na sam początek cuby wam wystarczą, nie musimy się bawić w modulowanie terenu. Znaczy w modelowanie, modulowanie, dobra. Okej. Okay. Zacznijmy od wyjaśnienia wam podstawowych rzeczy dotyczących samego silnika Unity, a mianowicie sterowania, czyli jak to wszystko wygląda w, z perspektywy gościa, który zajmuje się właśnie edytowaniem wszystkich rzeczy tutaj. No i sprawa wygląda tak. Tutaj macie pasek narzędzi, który jest, znaczy może to nie jest pasek narzędzi, tylko pasek e, może możliwości w ten sposób. To jest taki szybki pasek, na którym, który jest w każdej praktycznie aplikacji, w każdym narzędziu. I tutaj możemy robić podstawowe rzeczy, czyli tworzyć nowe sceny. E, postaram się omówić każdy element z osobna. E, będziemy, możemy tworzyć sceny, otwierać sceny oczywiście, zapisywać je. E, możemy otwierać nowe projekty i przy otwieraniu nowego projektu, zaraz wam to pokażę dokładniej, e, możemy... Mamy też oczywiście opcję otworzenia projektu istniejącego i wtedy pojawiają nam się wszystkie projekty, które są już zaimportowane, a czy przypisane do samego programu. Część z nich nie jest, jeśli nie, jeśli nie pracowałeś jeszcze na tym, to wystarczy po prostu ten projekt zaimportować, czyli klikacie Open Project i Open Other i wam się wyświetla właśnie to taka wyszukiwarka? Czy mogę to nazwać wyszukiwarką? Chyba nie. No ten taki... Kurczę, jak to nazwać? Dobra, nieważne. W każdym razie wiecie, o co mi chodzi i co mam na myśli. Tutaj możecie stworzyć nowy projekt, w którym są wszystkie e, asety, czyli wszystkie te takie, jakby to nazwać? Kurczę, mam problem z tymi nazwami, trzeba to przyznać. E, skrypty, wszystkie e, rzeczy związane z oświetleniem, tutaj macie też fizykę, a bardziej materiały e, fizyczne, jakieś projektory, skrypty oczywiście, czyli takie... Z asetów składa się cała gra, czyli, no, czyli to są takie rzeczy, które są potrzebne w samej produkcji.
No i to chyba tyle stworzenia nowego projektu. Oczywiście wybieracie tutaj lokację, możecie je przeglądać i znaleźć sobie tę lokację, tak jak w każdej aplikacji. No i przechodząc dalej, możecie tutaj zapisać projekt. Build Settings to z kolei są takie rzeczy, w których można dodawać sceny, które mają być wyprodukowane w finalnej wersji aplikacji. Czyli na przykład jeśli masz w projekcie sceny testowe i nie chcesz, żeby one pojawiły się w aplikacji, a są ci bardzo przydatne, to jeśli wydajesz wersję taką, która ma oczywiście być próbna, to dołączasz tylko te sceny, które ci są potrzebne, czyli te testowe tam sobie pozostawiasz na boku. Chociaż czasami one też są przydatne w testowaniu, ale testowanie można wykonywać też poprzez wciskanie play zwyczajne. No i jak widzicie, wszystko działa. Czyli nie potrzeba budować standalone'a, czyli tutaj dodajemy sceny, które mają zostać wybudowane w standalone'ie albo w webplayerze. No i jak, jak widzicie, już to kiedyś chyba omawiałem, mamy do, do wybrania web player, P C and Mac Standalone, iOS, Android, Xbox trzysta sześćdziesiąt, PlayStation trzy i Nintendo Wii. Część jest oczywiście oparta o licencje płatne, które kosztują dość grubą kasę, chociaż myślę, że to jest kasa, która, którą wy-, wypadałoby zapłacić za taki kawał dobrej roboty, jaką zaprezentowała nam firma tworząca Unity. E, tutaj macie oczywiście Build and Run, czyli wybudować, wybudować, no wybudować, możemy tak to chyba określić, e, samą aplikację i ją uruchomić. No i tutaj macie exit, czyli wyjście z programu. E, tutaj mamy zakładkę Edit. E, tutaj mamy oczywiście undo i redo, czyli cofnąć możemy rzecz, którą zrobiliśmy, a także ją ponowić, jeśli cofnęliśmy ją wcześniej. Tutaj mamy wycinanie, kopiowanie, wklejanie, duplikatowanie, duplikowanie, chyba tak to się nazywa w języku polskim, usuwanie. Tutaj możemy frame selected, to jest coś związane z zaznaczonymi chyba klatkami. Wiecie co? Będę musiał troszkę poszukać na ten temat. Kiedyś na pewno nawiążę, bo e, tak jak mówiłem, to już jest troszkę spontaniczne, tak więc widocznie tej rzeczy nie sprawdziłem. A to dziwne. Ale widocznie nie korzystałem z tego, więc wy też pewnie z tego nie skorzystacie, ale nie omieszkam napomknąć w którymś odcinku następnym na ten temat. Tutaj może, możecie oczywiście znaleźć jakiś komponent, zaznaczyć wszystkie, otworzyć preferencje. No i tutaj możecie na przykład ustawić takie rzeczy jak zewnętrzny edytor skryptów. Ja tutaj mam oczywiście ustawione MonoDevelop, czyli to środowisko programistyczne, które jest używane do języków net. Ja używam go oczywiście do pisania skryptów w C Sharp, czyli tego słynnego C z krzyżykiem, które miało być chyba następcą C plus plus. Tak mi się wydaje, jeśli dobrze pamiętam oczywiście. No tutaj oczywiście jakieś Image Application, czyli aplikacja obrazu. Android S D K Location, to chyba wszystko jasne. No tutaj możecie ustawiać takie rzeczy jak jakieś kolory, jak klawisze. Tak, to są klawisze.
I to są klawisze dotyczące bodajże um, bodajże, bodajże samego, samych komponentów, które są już wbudowane w Unity. No, no jak widzicie, tu mamy Move, czyli W, jakiś tam Pivot Mode, e, Pivot Rotation, e, zwykłą rotację, e, skalowanie, oglądanie, jakiś tam F P S-owy kontroler. No i dobrze, na czym my skończyliśmy? Na preferencjach. Tu mamy oczywiście play, czyli to jest ten pasek, który mamy tutaj, czyli play, pause i step. Tutaj mamy load selection, tutaj save selection, to też chyba jasna sprawa. No i tutaj mamy project settings, czyli ustawienia projektu, inaczej mówiąc. Mamy tutaj takie rzeczy jak input, czyli to są domyślne i, i niedomyślne, czyli te, które ty tworzysz, ale ustawiasz oczywiście także domyślne, ale to można zmienić, to jest takie elastyczne dość, każdy użytkownik może to zmienić w opcjach aplikacji. To jest input, czyli klawisze wciskane podczas gry do używania różnych rzeczy, czyli na przykład um, pokażę wam, jak to wygląda od środka. Czyli tutaj mam jakiś horizontal, czyli to jest obracanie się horyzontalne. Tutaj mamy wertykalne, wertykalne. Jak to nazwać? E, no, czyli takie po osi tej pionowej chyba, tak? O ja naprawdę nie wiem, jak to nazwać. Nie jestem w tym, w tych nazwach obeznany naprawdę. Wolę korzystać z tych angielskich nazw, dlatego że one są częściej pokazywane w tych wszystkich poradnikach i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest w każdym razie do obracania kamery, jeśli mnie pamięć nie myli. To są Fire jeden, dwa, trzy. One są używane do różnych, naprawdę różnych rzeczy. To zależy oczywiście, możecie je podpisać pod skrypty, możecie zmienić nazwę. Ona oczywiście jest tutaj, czyli możemy to zmienić na przykład na Fire trzydzieści trzy i wszystko będzie dalej działać tak samo. Tylko że będziecie musieli pozmieniać potem ten parametr w skryptach, jeśli używają tych inputów. Tutaj mamy skoki jakiś domyślny, mouse X i mouse Y. E, tutaj mamy ten scroll wheel, czyli to tą rolkę myszy. No i różne, różne rzeczy, naprawdę. Jeśli chcecie dodać jakiś input, czyli na przykład klawisz, który będzie używany do otworzenia ekwipunku, to powiększacie size o jeden, czyli w tym przypadku wpisujecie osiemnaście, jeśli macie domyślne, i tu wam się duplikuje ostatni klawisz, czyli na przykład zmieniacie na jump, a czy z jump, przepraszam, zmieniacie z jump na um, inventory, w moim przypadku oczywiście. In... Oj Boże, co, co ja mam z tym pisaniem? Inventory input. No i akceptujecie. Tutaj możecie napisać, jaka jest nazwa, a czy nie nazwa, tylko opis tego inputa. Czyli napisać, do czego on służy. Czyli ja na przykład napiszę sobie w pięknym naszym języku polskim rodzinnym Przycisk do otwierania ekwipunku. Descriptive, descriptive negative name to jest opis dla negatywnej wersji tego przycisku, chociaż w naszym przypadku i negatywne, i pozytywne będzie takie same, dlatego że i do wyłączenia, i do włączenia ekwipunku będzie ten sam klawisz. Chyba że będzie ktoś chciał oczywiście użyć klawisza Escape, to można to w każdej chwili zmienić. No i w moim przypadku positive button to będzie załóżmy E od ekwipunek, albo I, żeby było tak bardziej angielsko, od inventory. I negative button to, to będzie załóżmy... Oj. Teraz pytanie, jak się wpisuje escape tutaj? No trzeba było pogrzebać troszkę w dokumentacji dołączonej do samego silnika. No ale my załóżmy, że to będzie klawisz E. Czyli wyłączamy klawiszem E albo, włą- albo włączamy klawiszem I. No to albo tak średnio tam pasowało. Po prostu włączamy i wyłączamy innymi klawiszami. Możecie to ustawić, na przykład wywalić negatywny i pozostawić sam pozytywny. Wtedy podpisujecie pod skrypt klawisz pozytywny tylko. No i tutaj macie alternatywne przyciski, czyli na przykład tak jak, jest, tak jak są strzałki i W A S D w niektórych grach. Jakieś tam gravity. Tutaj oczywiście macie do każdego, do każdej z tych rzeczy jest opis. Czyli jeśli znacie się na języku angielskim albo macie dobry translator, to zapraszam do tłumaczenia. Ale mamy niewiele czasu, dlatego nie będę się w to zagłębiał. No i wracając do naszego e, przeglądania tych, tego całego paska. Postaram się streścić, bo już nam zostało niewiele czasu naprawdę. E, dlatego nie będę się zagłębiał. Tutaj mamy oczywiście inputy, tagi, jakieś tam audio, czas, gracz, fizyka, jakość, networking, czyli połączenie internetowe, a może internetowość, czyli miejmy to jako internetowość sam, samej aplikacji. Tu mamy edytor, jakiś script execution order, czyli mm, to jest order, czyli to jest bodajże to jest sposób, a może nie sposób, tylko taka lista, według której wykonują się skrypty na danej kolejności. Jeśli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach, ale wątpię. Zobaczymy może. A nie, jednak tutaj nic nie ma. Ale tak to... Wydaje mi się, że tak to działa właśnie, że skrypty, które są pierwsze na liście, te zostają wykonywane oczywiście szybciej. Tutaj mamy render settings, czyli ustawienia renderowania, Network Emulation, Graphics Emulation, czyli emulacja internetowości i grafiki. Tu mamy jakiś snap settings, czyli E, to są chyba domyślne, e, domyślne, jakby to nazwać? Domyślne może szybkości, tak? Szybkości poruszania się tych wszystkich, tych wszystkich tam możliwości, które tam są. Tutaj mamy wszystko związane z, z assetsami, przepraszam, czyli tworzenie assetsów, czyli folderów JavaScript, tfu, przepraszam, skryptów, C Sharp, JavaScript, BlueScript i shaderów. Mamy też prefaby, o których też będę poświęcał cały jeden odcinek. Pewnie włącznie z niektórymi innymi tymi rzeczami. Mamy materiał, mamy animację, mamy mapę kostek, tak? Możemy to tak chyba nazwać. Mamy flary, czyli te takie odblaski na przykład, które pochodzą od słońca i tak dalej, i tak dalej. Mamy, <clears throat> przepraszam, własną czcionkę, materiały fizyczne i G U I skin. Tu możemy pokazać w Explorerze jakąś tam rzecz daną, możemy ją otworzyć, usunąć, możemy zaimportować nową, nowe asety, zaimportować paczkę i wyeksportować paczkę. Um, wiecie co? E, select dependencies, chyba tak to się czyta, ale nie jestem pewien, do czego to służy. Postaram się uzupełnić. E, to jest eksportowanie skompresowanej, e, skompresowanego pliku audio, e, odświeżanie, reimportowanie, reimportowanie wszystkiego i synchronizacja z MonoDevelop. Czyli możecie, jeśli korzystacie z poprzedniego projektu, który jest oparty o domyślną, domyślny edytor skryptów Unity, to możecie zsynchronizować ten projekt, znaczy zsynchronizować to z projektem MonoDevelop. Tutaj macie wszystko związane z Game Objectami, czyli tworzenie pustego Game Objectu. Powiem wam kiedyś, do czego to służy głębiej, dlatego że można się na tym troszkę rozwodzić. Tutaj mamy wszystkie inne game objecty, które możemy dodać, czyli trzy D text, G U I texture, G U I text, kamera, particle i tutaj różne oświetlenia, cube oczywiście, sphere, kapsuła, cylinder i plane. Tutaj mamy jakiś, jakiś materiał taki, no cloth, przetłumaczcie sobie to sami. To jest dość prosta sprawa, każdy słownik to przetłumaczy. W tym ustawienia, znaczy tworzenie ragdolla, tworzenie drzew i wind zone, czyli strefa wiatrowa. No i tutaj mamy oczywiście ustawianie nadrzędnych i podrzędnych game objectów. Zaaplikowanie do prefaba, to też będziemy jeszcze się kiedyś nad tym rozwolić, rozwodzić, przepraszam. Przenieść się do widoku. No i takie dotyczące właśnie samego widoku różne rzeczy. I przepraszam Was bardzo, ale musimy już kończyć. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zobaczymy się już wkrótce i dokończymy tą, te rozważania. Dziękuję Wam, cześć, czołem, na razie.